Doda, czyli Dorota Rabczewska, od lat zajmuje czołowe miejsce wśród polskich piosenkarek. Jej hity są znane niemalże wszędzie, a wyrazisty charakter i cięty język sprawiają, że jest postacią, której nie sposób przeoczyć w mediach i kulturze. Charakteryzuje ją bezpośredniość, stanowczość i konsekwencja w działaniu, co przysparza jej zarówno fanów, jak i krytyków. Rabczewska znana jest również ze swojej działalności charytatywnej. Nie tylko pomaga ludziom, ale także aktywnie wspiera sprawy związane ze zwierzętami. Już od 14 roku życia angażowała się w działania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, co świadczy o jej dobrym sercu i zaangażowaniu społecznym. Jednakże, pewne wydarzenia z przeszłości wpłynęły na jej relacje z mediami i organizacjami charytatywnymi. Znamiennym momentem w jej karierze było spięcie z Agnieszką Woźniak-Starak, które miało miejsce 10 lat temu. Konflikt ten miał poważne konsekwencje, w tym zakaz wstępu do TVN-u dla Dody. Wydawać by się mogło, że artystka nie przywiązywała do tego większej wagi, jednak miało to wpłynąć na jej stosunek do WOŚP. W 2018 roku, gdy Doda tradycyjnie wystawiła na aukcję przedmiot związany z jej działalnością artystyczną, sukienkę z koncertu, która osiągnęła wysoką cenę, pojawił się problem związany z transmisją finału WOŚP przez TVN. Jako osoba, której nie było wolno wejść do studia telewizyjnego, Doda stanęła przed trudną sytuacją. To zdarzenie podkreśla, jak w branży rozrywkowej i medialnej decyzje z przeszłości mogą mieć długofalowe skutki, wpływając na obecne i przyszłe działania artystów. Doda, mimo swojej pozycji na scenie muzycznej, musiała zmierzyć się z konsekwencjami swoich wcześniejszych wyborów, co z pewnością było dla niej wyzwaniem zarówno zawodowym, jak i osobistym. Dorota Rabczewska, znana szerzej jako Doda, w zeszłorocznej rozmowie z Krzysztofem Stanowskim wyraziła swoje rozczarowanie postawą Jerzego Owsiaka, twórcy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Piosenkarka, która od 14 roku życia wspierała WOŚP i stała ramię w ramię z Owsiakiem, nawet wtedy, gdy inni artyści odwracali się od fundacji, opowiedziała o trudnym doświadczeniu związanym z blokadą w TVN. I sukienka Dody, która została wystawiona na aukcji WOŚP i osiągnęła wysoką cenę, miała być promowana w programie telewizyjnym. Jednak, z powodu istniejącego zakazu wstępu do TVN, Doda nie mogła wziąć udziału w tej transmisji. Czy ty sobie wyobrażasz, że ja pocałowałam klamkę? Nie wpuścili mnie do tego TVN-u. Na program charytatywny. I Jurek się za mną nie wstawił, wyznała Doda. To doświadczenie wywołało u niej poczucie zdrady i rozczarowania. Bardzo niehonorowe i nieprzyjacielskie. Od tamtej pory powiedziałam, no, nigdy więcej, mówiła artystka.
Sytuacja ta ukazuje, jak decyzje i działania innych osób mogą wpływać na relacje i postrzeganie w środowisku artystycznym. Doda, znana ze swojego zaangażowania i pomocy charytatywnej, musiała zmierzyć się z konsekwencjami sytuacji, w której nie otrzymała wsparcia od osoby, z którą współpracowała przez wiele lat. Ta historia pokazuje, że nawet w świecie show biznesu, gdzie relacje wydają się być kluczowe, mogą występować momenty rozczarowania i poczucia zdrady. To wydarzenie może być również przestrogą dla innych artystów, jak ważne jest budowanie wzajemnego wsparcia i lojalności, szczególnie w trudnych sytuacjach. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.